Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Marcel i jego świat. Jest godzina, czekajcie, druga trzydzieści cztery. Ja się szykuję, drodzy widzowie, do wyjścia, bo chcę nagrać Wam tego vloga z wycieczki. Nie wiem, kiedy się do Was odezwę, więc dla Was to będzie sekunda, a dla mnie parędziesiąt godzin jazdy, więc nie wiem, kiedy do Was się odezwę. Ale okej, to teraz subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Mówię cicho, bo wszyscy domownicy, drodzy widzowie, jeszcze śpią. Widzimy się za chwilę.
Witam Was, drodzy widzowie, już drugiego dnia. Jestem, drodzy widzowie, w hotelu i e, byłem na młynie, byłem w kinie siedem D. E, też e, są zdjęcia, które zaraz zobaczycie, ale to za chwilę. E, no i chcę jeszcze powiedzieć, e, że właśnie w kinie siedem D, ale gdy się siedziało, to fotele się ruszały w Energylandii. To była najlepsza atrakcja, chociaż kolejka, e, taki jakby roller coaster też był fajny, a zresztą zobaczycie to na filmie.
Drodzy widzowie, więc tak te zdjęcia y, wyglądały. Y, mam nadzieję, że Wam y, te zdjęcia się podobały z mojego vloga. Y, też mm, za chwilę zobaczycie zdjęcia z kopalni z Wieliczki, ale to za chwilę. E, witam Was już po właśnie tych zdjęciach, witam Was po tej Wieliczce. E, tak jak widzieliście na zdjęciach, e, to mm, ta Wieliczka właśnie też fajna była, tam było na dole e, chłodno. E, chciałem jeszcze powiedzieć, że e, właśnie fajnie było w tej Wieliczce. Mam nadzieję, że krótki ten vlog był, ale mam nadzieję, że on i tak Wam się podobał. Jeżeli Wam się podobało, to wchodźcie na mojego TikToka, Discorda, na mój mail, ma, jeżeli chcecie się ze mną skontaktować, to piszcie do mnie na maila marcelkarasek dwa małpa gmail kropka com. Subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę, komentarze i jeszcze raz wchodźcie na mojego Discorda, TikToka, zaobserwujcie mnie na TikToku, bo jeszcze dwie obserwacje i mogę zrobić live'a na żywo, więc możecie też zaobserwować mojego TikToka. Linki wszystkie macie w opisie i ja Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Pa, pa!